Seler. Ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz. Zioło.
W Alicante Mariusz był, co różne soki pił. Na live'ach tłumaczył, jak robić lewatywę. Cisza, chciałbym to znieść, na surojada cześć. Szota selera, weź i wypij z nami zdrowie.
Seler. Ciśniesz, ciśniesz, seler.
Włączaj komórę, paluchy w górę.
Dzień doberek.
Kto z nami nie wypije, długo nie pożyje.
Wow!
Seler dostany, się odmładzamy. Za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy. Woohoo!
Pół litra.
Śledzik do truneczku był, ale się szybko zbył, bo na imprezę przyszli wszyscy subskrybenci, a społecznie życzą ci, byś Mario wiecznie żył i dalej tłumaczył, jak robić lewatywę.
Jak wyciśniesz więcej, to napij się więcej.
Włączaj komórę, paluchy w górę, kto z nami nie wypije, długo nie pożyje.
Dzień doberek.
Seler.
Seler dostany, się odmładzamy, za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy.
Absolutnie tak. Seler.
Włączaj komórę, paluchy w górę, kto z nami nie wypije, długo nie pożyje.
Dzień doberek.
Seler dostany, się odmładzamy, za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy. Włączaj komórę, paluchy w górę, kto z nami nie wypije, długo nie pożyje.
Dzień doberek.
Seler.
Seler dostany, się odmładzamy, za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy.
Dzień doberek. Trzy, dwa, jeden. Zaczynamy! Zaczynamy selerowe wyzwanie. Zaczynamy Weganuary. Bardzo się cieszę, że tutaj jesteś. Gdzie jeśli mnie widzisz, jeśli mnie słyszysz, puść mi paluszek, puść mi serduszko. Przywitajmy się wszyscy w tym nowym roku. Życzę Wam wszystkiego naj, naj, naj. Niech ten rok dwa tysiące dwudziesty trzeci będzie najzdrowszy, najprzecudowniejszy, naj...
Naj, naj, naj dla Ciebie. Niech ten nowy rok będzie czymś cudownym, coś, co sprawi, że zechce Ci się żyć na nowo. Spraw, aby rok dwa tysiące dwudziesty trzeci był najlepszy ze wszystkich. Ja nazywam się Mariusz Budrowski i razem z Agnieszką, moją wieloletnią partnerką, założyliśmy projekt ODMŁADZANIE na SUROWO, aby podzielić się z Tobą naszą drogą do zdrowia i jak co roku organizujemy wspólnie selerowe wyzwanie po to, żeby wspaniale rozpocząć nowy rok, po to, żeby się zmotywować do działania, żeby zrzucić zbędne kilogramy, poprawić sobie cerę, sylwetkę i wiele, wiele innych. Także bardzo się cieszę, że tutaj jestem. Witam Was wszystkich i na YouTubie, i na platformie Vegas Live, no i oczywiście na Facebooku, na głównej ściance ODMŁADZANIE na SUROWO, jak również na grupie ODMŁADZANIE na SUROWO Społeczność. Dzisiaj spotykamy się tutaj wszędzie, we wszystkich miejscach, natomiast tutaj dzisiaj tylko startujemy na tych wszystkich platformach, natomiast będziemy nadawać tylko na platformie Vegas Live przez cały miesiąc, jak również na y, naszej grupie społecznościowej na Facebooku ODMŁADZANIE na SUROWO Społeczność. Także jeśli nie ma Ciebie jeszcze razem z nami w tych miejscach, to koniecznie po zakończeniu tego spotkania dzisiaj dołącz do nas, bądź razem z nami, bądź na bieżąco, ponieważ tam właśnie będziemy się spotykać, będziemy odpowiadać na Twoje pytania i będziemy się wspólnie motywować i nakręcać do wspólnego działania. Także dzisiaj selerowe wyzwanie, zaczynamy selerowe wyzwanie po to, kochani, aby się poczuć jeszcze lepiej, po to, żeby nasze zdrowie było cudowne i żebyśmy mogli skorzystać z tych wszystkich niesamowitych właściwości właśnie selera naciowego. Powiecie, wariat jestem, godzina siódma rano, pierwszego stycznia, ja tak od czterech lat już z wami się tutaj spotykam. To jest moje celebrowanie nowego roku. Ja w ten sposób celebruję nowy rok, w ten sposób się z wami spotykam, ponieważ to jest mój sposób na to, żeby pięknie rozpocząć nowy rok. Ale nie jestem jedyny. Na przykład mój syn Bogdan już od szóstej rano i ćwiczył, <laughs> ja razem z nim zresztą już jestem po stu pompkach. W ogóle chciałem wam się pochwalić, może to jest taka ciekawostka dla was. Młodszy syn wpadł na pomysł na święta, żebyśmy do roku, do końca roku wykonali dwa tysiące dwadzieścia dwie pompki. Wyobraźcie sobie, że sześć dni temu rozpoczęliśmy robienie pompek. W pierwszy dzień zrobiliśmy czterysta, później po trzysta i wykonaliśmy dwa tysiące dwadzieścia dwie pompki w przeciągu ostatniego tygodnia. Także można, można, w każdym bądź razie. Niekoniecznie każdy z nas musi takie pompki oczywiście wrzucać, ale jeśli ktoś coś postanowi, to można to wykonać. I mam nadzieję, że jeśli postanowisz dzisiaj, aby zrobić razem z nami to selerowe wyzwanie przez trzydzieści dni, będziemy pili sok z selera, to skoro postanowiłeś, to doprowadzisz to do końca. Ponieważ mam nadzieję, że to, co Ci dzisiaj przekażę, będzie miało dla Ciebie znaczenie. Mam nadzieję, że zachęcę Cię do tego, żeby właśnie wprowadzić sobie wyciskanie soku z selera. Wyciskanie, nie jedzenie, ponieważ za momencik Ci powiem, dlaczego warto właśnie wyciskać. Jeśli nie miałeś do tej pory powodu, aby nabyć wyciskarkę do soków, to jest to właśnie to co dzisiaj Ci przekażę, dlaczego warto właśnie zacząć wyciskać sobie soki. Także sok z selera naciowego. Nie mylcie, kochani, z selerem korzennym. To są dwa, dwie różne roślinki. Seler korzenny, wykorzystujemy z niego korzeń i to my akurat w przypadku odmładzania na surowo nieczęsto robiliśmy z tego ryż, gdzieś tam taki udający ryż, ale tak naprawdę nie używamy zbytnio selera naciowego. Może do sałatki jarzynowej, jeśli ktoś lubi dodać. Natomiast sok, natomiast seler naciowy to jest zioło, to nie jest warzywo nawet. To jest zioło w zasadzie w większości nieznane, chociaż przez ostatnie cztery lata, w zasadzie od momentu, kiedy Antoni William napisał książkę Seler naciowy, boski lekarz, na całym świecie wszyscy zaczęli pić sok z selera. Czy to będą celebryci, czy to będą sportowcy, czy to będą tacy ludzie jak my, którzy chcą po prostu poczuć się lepiej. No to na co jest ten seler? Ja sobie będę tutaj wyciskał ten soczek i porozmawiamy na ten temat, na co jest seler. Aha, może jeszcze zanim zacznę wyciskać sok z selera, to co będzie jeszcze ważne, bo może to najlepiej, żeby wybrzmiało tutaj za, na, na samym początku, to wyzwanie, które robimy razem, na całe szczęście już w tym roku mogę Wam powiedzieć, że pozwoli Wam zaoszczędzić pieniądze, ponieważ można kupić dzisiaj seler naciowy pęczek za dwa dziewięćdziesiąt dziewięć, trzy dziewięćdziesiąt dziewięć, a nawet jeśli kupisz za cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, to i tak zaoszczędzisz kupę pieniędzy, bo to jest pełnowartościowy posiłek. Wypicie takiego soku z selera, no to może być dostarczenie wszystkich minerałów, które są Ci potrzebne na cały dzień. I taki pęczek, kiedy sobie kupisz, aby jeszcze zaoszczędzić pieniądze, my wcześniej obcinaliśmy sobie całą tą dupkę, ale robimy teraz inaczej. Bierzemy seler naciowy i obrywamy sobie po prostu te końcóweczki, które tutaj są i w zasadzie obrywamy, obmywamy tylko pod bieżącą wodą, wymywamy tutaj ten piasek, błoto, które tutaj jest i, a, i to w zasadzie wszystko. Można ewentualnie sobie to wcześniej umyć, namoczyć jeszcze w wodzie z octem albo zastosować przyrząd do oczyszczania, czyli ozonator, jeśli chcecie dodatkowo jeszcze, no bo może seler naciowy nie jest jakąś taką hiper rośliną, która jest uprawiana bio, tylko bio i tak dalej. Mogą się trafić i bio uprawy, mogą się trafić też mniej bio uprawy. Możecie, jeśli macie taką możliwość, szukać bio, ale jeśli nawet nie znajdziecie bio, nawet z takiej zwykłej Biedrony kupicie, czy z jakiegoś innego dyskontu, to muszę Wam powiedzieć, że taka, taki seler naciowy jest sto razy zdrowszy niż kawałek mięsa na Waszym talerzu. Także jeśli boicie się o pestycydy i o inne związki, które mogą Was teoretycznie gdzieś tutaj w jakiś sposób Wam zaszkodzić, to korzyści czy benefity, które idą w związku z piciem soku z selera, są olbrzymie, są, nie wiem, dziesięciotysięcznokrotnie większe niż ewentualnie jakaś odrobina jakichś związków chemicznych, które były użyte przez rolnika, aby, nie wiem, nie rosły wokół niego chwasty czy coś w tym rodzaju. W każdym bądź razie sok selera, kupujemy pęczek, obrywamy, oszczędzamy i wyciskamy.
I teraz ja będę sobie wyciskał i powiem Wam, dlaczego warto właśnie ten sok z selera pić, dlaczego my ten sok z selera w zasadzie pijemy. Kochani, przede wszystkim sok z selera dla mnie to jest obniżanie stanów zapalnych. Czyli obniżamy sobie stany zapalne. Czy to będą stany zapalne w stawach, czy to będą stany zapalne mięśni, czy to będą przede wszystkim stany zapalne naszego układu pokarmowego. Różnego rodzaju autoagresje, problemy autoimmunologiczne, tak zwane I B S, albo na przykład wrzodziejące jelito, albo na przykład leśniowskiego Crohna i inne, które są związane z układem pokarmowym. Seler naciowy ma specjalne związki, ja tu nie będę się popisywał nazwami tych związków, bo to nie jest do nikogo, dla nikogo potrzebne, ale jeśli chcecie, to Wam opowiem podczas następnego naszego spotkania już tutaj na grupach, co faktycznie, jakie związki są tutaj e, pomocne dla nas, dla naszego układu pokarmowego i wątroby również. Wątroba to też układ pokarmowy, właściwości oczyszczające wątrobę. I tutaj seler naciowy gasi stany zapalne. Działa jak taki strażak w naszym organizmie. Wypijasz sok z selera i masz zagaszone stany zapalne. Następna sprawa to jest refluks. To również e, układ pokarmowy, ale wiele osób nadal cierpi na refluks, mimo tego, że e, zaczynają się coraz lepiej odżywiać i na przykład wprowadziły ocet jabłkowy. Troszeczkę zajmuje czasu, żeby naprawić refluks. Niektórzy mają natychmiastowe rezultaty, niektórzy potrzebują miesiąca, dwóch. Albo na przykład nie dasz rady pić octu jabłkowego i czasami piszecie: Mariusz, ja nie dam rady pić octu jabłkowego, co mogę pić? Możesz pić ocet, możesz pić seler naciowy. Możesz pić seler naciowy, on ma bardzo podobne właściwości wspomagające nasz, nasz żołądek. Może nam poprawić produkcję kwasu żołądkowego, przez co może się skończyć refluks. Oczywiście najlepszym sposobem na poprawienie sobie w ogóle naszego żołądku, układu pokarmowego jest sok z kapusty, ale sok z selera naciowego, jeśli ktoś nie da rady pić soku z kapusty na przykład, nie lubi, to sok selera naciowego będzie wspaniałym, e, e, równoważnym zamiennikiem. Następna, trzecia rzecz, to tak jak już mówiłem, łagodzi stany zapalne w układzie pokarmowym, ale też os-, e, jeśli masz objawy boreliozy, Lyme tak zwany po, po angielsku, czyli objawy boreliozy, możecie, kochani, również zastosować, zobaczyć, jak to dla Was zadziała. Następna rzecz to wzdęcia, zaparcia, ale też i SIBO, czyli znowu układ pokarmowy. Jeśli dalej coś tam się dzieje w układzie pokarmowym, zjadasz, puchnie ten brzuch, nie trawi się, masz zaparcia, wzdęcia, gazy i tak dalej, i tak dalej. Seler naciowy może to wyregulować, ale też pomaga nam przy SIBO. Czyli SIBO to jest też wspaniałe, też wspaniałe działanie. SIBO to jest przerost flory bakteryjnej w naszym jelicie cienkim i nie powinno jej tam być, nie powinno jej tam być aż tyle. Ona nam przyszła pomóc oczyścić nasze jelito cienkie. Ona nie przyszła tam, żeby nas zaatakować i zrobić nam krzywdę, ale, ale no, wiele osób niestety cierpi na SIBO, dlatego warto by było zastosować właśnie seler naciowy na SIBO. Następna rzecz, którą mamy, na wyciskałem tego soku z selera troszeczkę więcej, ale następna rzecz, która jest ważna, to jest Zapalenia górnych dróg oddechowych. Jeśli obserwujecie już nas jakiś czas, to wiecie, że każdy sok zielony, wyciśnięty zielony sok, będzie poprawiał funkcjonowanie górnych dróg oddechowych, poprawi wydolność oddechową, ale też na przykład poprawi gardło. Nie wiem, czy płukaliście w dzieciństwie wodą z solą. Nas mama nauczyła, że jak boli mnie gar-, bolało mnie gardło, to brałem sobie wodę z solą i płukałem. Seler naciowy to jest mnóstwo sodu, czyli tej soli. Boli cię gardło, nie lubisz solą płukać, możesz przepłukać sobie selerem naciowym. A w ogóle, jeśli już wyciśniesz sobie sok z selera, za momencik powiem ile, jak długo i tak dalej, to warto pierwsze dwa łyki przegulgać sobie, niekoniecznie przez gardło, ale przez buzię, żeby połączyć go z enzymami, z sokami trawiennymi, które wytwarzają się w ślinie i żeby to wszystko dopiero wpadło do naszego żołądka. Następna sprawa, która jest ekstremalnie ważna, która pomogła już tysiącom Polaków, ale też milionom ludzi na świecie, to jest regulacja ciśnienia. To jest wspaniały diuretyk. Jeśli masz nadciśnienie, możesz sobie zmierzyć na początku naszego wyzwania, jakie masz stany ciśnienia i mierzyć sobie w międzyczasie, a najlepiej na, na koniec i podać nam rezultaty. To są dosłownie tysiące osób, które wyregulowały sobie ciśnienie. Jeśli masz stany nadciśnienia, seler naciowy tak samo oczyszcza nasz układ pokarmowy, ale też układ krwionośny. Jest naprawdę niesamowity na regulację ciśnienia. Ale ktoś powie, Mariusz, ale ja mam niedociśnienie, mam niskie ciśnienie. Kochani, tak jest cudowny, że działa w dwie strony. Ze względu na to, że zawiera sód, tak jak powiedziałem, czyli w postaci takich klastrów sodowych, to również jest w stanie zatrzymać tą wodę w naszym organizmie, jeśli ktoś ma niskie ciśnienie, żeby poprawić to ciśnienie. Bo widzisz, niskociśnieniowcy mają po prostu za mało sodu i wystarczy, że wprowadzą sobie więcej sodu, ta woda będzie się w ich organizmie zatrzymywać, sód zatrzymuje wodę i wtedy są w stanie poprawić sobie ciśnienie. Rozpuszcza kamienie. Następna niesamowita y, zdolność soku z selera naciowego. Jeszcze raz tylko przypomnę, że to jest zioło i to jest taki, takie zioło lecznicze, takie, takie nektar bogów, takie, takie czy Boga, które po prostu pomaga nam na wiele dolegliwości. E, może rozpuszczać kamienie w pęcherzyku żółciowym, może przede wszystkim rozpuszczać kamienie nerkowe, także jeśli masz z tym problemy, to sok z selera naciowego. Naprawia skórę i widzisz, to co wewnątrz, to na zewnątrz, czyli jeśli naprawi nam układ pokarmowy, to również naprawi skórę. I teraz uwaga, praktycznie co roku trafia nam się chociaż jedna osoba, która zaczyna pić sok z selera i nagle dostaje wysypki na twarzy, zaczerwienienia, różnego rodzaju liszajów, zmian skórnych i tak dalej. Pojawia się zdjęcie, no i wiele osób wskakuje i mówi, odstaw ten seler, co ty robisz, co ty robisz? A ja mówię wtedy spokojnie, tak jak Szczęsny, tak? Jak podchodził Messi do strzelenia gola. Spokojnie! I później co wybronił? Tak samo jest i tutaj. Spokojnie. Wyszła wysypka na twarz podczas picia soku z selera, to działa jak najpierw musi być gorzej, aby mogło być lepiej. Także najpierw musi być gorzej, jeśli chodzi o sok z selera, najpierw zacznie to leczyć, A jak zacznie leczyć układ pokarmowy, to zacznie też leczyć skórę, a później w przeciągu trzydziestu dni wy-, wyłagodzi wszystko i na koniec będziesz piękny i młody. Także kochani, jak się pojawi tylko takie zdjęcie jakieś i komentarze, przestań z tym selerem i tak dalej, a nie mówiłem ci, nie pij soku z selera, to natychmiast powiedzcie, kochani, Mariusz o tym mówił, spokojnie, wybronimy to, załatwimy, były takie przypadki, nic się nie stało, a wręcz przeciwnie, wszystko się ponaprawiało. Jeśli masz zniszczone emocje, zepsute emocje, zdenerwowany non-stop, non-stop coś się dzieje w twoim życiu, seler naciowy może ci to naprawić. Może ci poprawić emocje, ale też dać ci energię! Dać ci energię! Kochani, napicie się soku z selera z samiutkiego rana, na czczo, to takie napicie się kawy, bez żadnych skutków ubocznych. Seler naciowy poprawia krążenie, poprawia energię i przez to będziecie mieli dużo więcej energii. Niektórzy piszą nam, Mariusz, przestałem pić kawę dzięki temu selerowi naciowemu. Odstawiłam kawę, odstawiłem kawę. Seler naciowy działa dla mnie bardzo podobnie, ale bez skutków ubocznych. Bo widzisz, seler naciowy w przeciwieństwie do kawy nie dotyka naszych nadnerczy. Nie wytwarza niepotrzebnie adrenaliny, nie wytwarza potrzebnie, niepotrzebnie kortyzolu, po prostu działa w sposób energetyczny. Daje nam te swoje składniki energetyczne. Co to są za składniki energetyczne? Wszelkiego rodzaju elektrolity. Wszystkie, wszelkiego rodzaju elektrolity, jak sód, potas i inne elektrolity, które potrzebujemy w małych ilościach, tak zwane pierwiastki śladowe, one dostają się do naszego organizmu i pobudza to funkcjonowanie. Poprawia się tak zwany metabolizm. W każdej komórce zaczyna się wytwarzać energia i ty jesteś bardziej naenergetyzowany. Jest antywirusowy, antybakteryjny. Widzicie, jeśli ktoś ma jakieś stany zapalne, to można na przykład mu polecić sok selera naciowego. Niektórzy polecają rosół. A taki rosół bardzo często ma seler w sobie. I to można by było się zastanowić, co w tym rosole tak naprawdę może komuś pomagać. Być może ten seler naciowy, bo niektórzy dodają selera naciowego do zupy, niektórzy używają do jedzenia. A ja Was jeszcze raz bardzo mocno zachęcam do tego, żebyście właśnie używali go do wyciskania sobie soku. Można go jeść, nie ma problemu, natomiast nasz układ pokarmowy działa jak wyciskarka do soków. Jeśli chcemy dostarczyć coś łatwego do y, spożywania, łatwego do trawienia do naszego organizmu, to warto dostarczyć to w formie soku. E, e, oszczędza pieniądze, mówiłem już o tym? A, oszczędza pieniądze. E, e, pęczek kosztuje od dwóch dziewięćdziesiąt dziewięć, być może nawet jak zaczniemy te selerowe wyzwania jak szaleni, wiem, że zawsze jeszcze są jakieś większe promocje, być może taka promocja nam się przydarzy, a jeśli nie, to i tak to jest olbrzymia oszczędność, jak porównywałem w Biedronce ostatnio, e, najtańszy kawałek, e, kilogram mięsa kosztuje trzynaście złotych, a sok z selera pęczek kosztuje niecałe trzy złote. Także oszczędność, oszczędność, oszczędność. I teraz jak to robimy? Jak to robimy, kochani? Przede wszystkim, tak jak powiedziałem, myjemy, najpierw myjemy, kupujemy, myjemy, Pozbywamy się tych, tego brudu przede wszystkim, tak? Nie musimy chrupać tej ziemi, chociaż kto wie, może to i jest warto pochrupać czasami tą ziemię, ale to nie o to chodzi. Myjemy i wyciskamy sobie sok. Wyciskamy sobie do pół litra soku. Według Antoniego Williama potrzebujemy pół litra soku raz dziennie na czczo przez minimum trzydzieści dni. Na czczo, co to oznacza? Nic nie jemy przed selerem naciowym. Na wszystkie pytania typu, czy, czy pijemy ocet jabłkowy, czy mogę wziąć Euthyrox i tak dalej, będę już odpowiadał bezpośrednio na grupach, ale uwaga, nie pijemy octu jabłkowego przed sokiem z selera. W ogóle w zasadzie najlepiej nic nie spożywać. Sok selera niech będzie tym pierwszym płynem, tak jakbyś się napił wody, po prostu z samego rana na czczo. Jest to zioło, jest to tak jakby zaparzyć zioło i pijemy właśnie taki soczek z selera na czczo. I uwaga, przez trzydzieści minut od wypicia soku z selera nic nie jemy. Dajemy temu selerowi się przerobić w naszym żołądku, wypłynąć z żołądka i popłynąć do naszych jelit i dopiero po pół godziny możemy zjeść. A jeśli jesteś osobą, która stosuje tak zwany post przerywany, czasową głodówkę, intermittent fasting, jak zwał, tak zwał, czyli masz posiłek o jedenastej, no to wypijasz sobie samiutkiego rana. Ja na przykład wypijam sok selera o piątej trzydzieści rano, z wami będę wypijał o siódmej, bo będziemy się tutaj o siódmej spotykać, będziemy sobie wyciskać soki, będziemy sobie rozmawiać. W każdym bądź razie wypijam o siódmej rano i dopiero później zjadam posiłek o jedenastej. No ale co jeszcze właśnie z tym posiłkiem? Bo ja powiedziałem, że dzisiaj startujemy selerowe wyzwanie, ale też powiedziałem, że startujemy co? Startujemy Veganuary. Startujemy Veganuary, kochani, a co to oznacza? Veganuary to vegan, uary. Uary to jest January, a January po angielsku to jest styczeń, czyli wegański styczeń. Wegański styczeń, zapraszam Was do tego, kochani, żebyście w połączeniu z sokiem selera wprowadzili również dietę bezmięsną przez cały miesiąc. Żebyście przez cały miesiąc nie zjadali nic odzwierzęcego. Nic, co ma oczy i plany na przyszłość. Co to będzie? To będą na przykład jajka. <gasps> Mariusz, nie będziemy jedli jajek tylko przez miesiąc. Zrób to przez miesiąc, pokaż dla swojego ciała, daj mu możliwość się zregenerować. Nie jedz jajek przez miesiąc, nie pijemy mleka, nie jemy żadnego nabiału, nie spożywamy żadnych twarożków, serków i innych rzeczy. Nie zjadamy kurczaków, nie zjadamy wędlin, nie zjadamy e, e, wołowiny, wieprzowiny, koziny, baraniny, wielbłądziny, koniny, no czegokolwiek po prostu, co ma oczy plany na przyszłość. Zachęcamy Cię do tego. Będziemy Ci tutaj podrzucać filmy na grupach z wieloletnimi weganami, którzy przez trzydzieści, czterdzieści, a nawet siedemdziesiąt lat nie jedzą żadnych pokarmów odzwierzęcych i oni będą się wypowiadać tutaj przez cały miesiąc dla nas na grupach i mówić, pokazywać te benefity, te korzyści, które płyną z tego właśnie niejedzenia zwierząt. Także oglądaj materiały na bieżąco na Vegas Life, jak również na Odmładzanie na surowo społeczność aby się przekonać, aby się upewnić, że weganizm to jest coś, co będziesz chciał, chciała stosować przez resztę swojego życia, po to, żeby poczuć się lepiej, po to, żeby nie chorować, po to, żeby nie stworzyć w swoim organizmie chociażby nowotworów. I będziemy mieli w tym roku w Katowicach specjalnego gościa, który pokazał, wykazał, kochani, że mięso wytwarza nowotwory w naszym ciele. Nie będę jeszcze dzisiaj zdradzał do końca, ale już niektórzy, którzy znają weganizm, to wiedzą, o kim mówię, natomiast już jutro przekażemy Wam informację, kto to będzie, jacy to będą goście, niesamowici goście zresztą w Katowicach. Tak jak wspomniałem na samym początku, na pytania typu co jeść, jak jeść i po co, czy seler naciowy dla kobiety karmiącej i ta, no wszystkie pytania, które jakiekolwiek będziecie chcieli tutaj zadać, wszystko będziemy odpowiadać na platformie Vegas Live. Jest to specjalna platforma społeczności ODMŁADZANIE na SUROWO, jak również na Facebooku na ODMŁADZANIE na SUROWO Społeczność. Także specjalna grupa zamknięta, gdzie robimy wyzwanie. Widzimy się w Katowicach czternastego piętnastego stycznia. Dla wszystkich selerowiczów będziemy, e, będziemy Was po prostu mile witać. W Katowicach dowiecie się dużo więcej na temat zdrowego stylu życia. Zachęcamy Was bardzo mocno do tego. Ale teraz jeszcze uwaga, to co będzie ważne, ponieważ jest to wyzwanie, które może poprawić twoje, Twój wygląd, Twoje funkcjonowanie. Zachęcam Cię do tego, abyś teraz, dzisiaj zrobiła sobie zdjęcie przed, a później zrobisz sobie zdjęcie po. Zrób sobie zdjęcie twarzy, albo na przykład jeśli masz jakąś bliznę, albo zmiany na skórze, zrób sobie zdjęcie tego dzisiaj, przed rozpoczęciem picia tego cudownego nektaru. Jak będziemy pili go codziennie przez miesiąc, to za miesiąc czasu zrobisz sobie zdjęcie i zobaczysz, jak to dla Ciebie zadziałało. Pokaż to na grupach, pokaż to w społeczności. Następna rzecz, zważ się. Ponieważ jest to znowu wyzwanie, warto stanąć dzisiaj na wadze, zapisać wagę, ile w kilogramach dzisiaj ważysz, e, zmierzyć się w pasie, bo być może będziesz ćwiczyć e, i e, na przykład mięśnie objętościowo są cięższe od tłuszczu, spalisz tłuszcz, waga zostanie podobna, natomiast okaże się, że w pasie pięć centymetrów masz mniej. Także warto zmierzyć się w pasie na wysokości pępka, aby w tym samym miejscu zmierzyć się za miesiąc. Zapisać sobie, a później się podzielić razem z nami. Z ciśnieniem, tak jak mówiłem, jeśli masz problemy z ciśnieniem, zmierz sobie ciśnienie. Możesz mierzyć sobie ciśnienie po wypiciu soku z selera, patrzeć, jak to na Ciebie zadziała, pół godziny na przykład po wypiciu soku z selera, zobaczyć, czy są wahania, czy są jakieś zmiany, ale oczywiście również na koniec naszego wyzwania. I uwaga, co tutaj będzie ważne? Konkursy, kochani. Konkursy, konkursy i jeszcze raz konkursy. Będziemy mieli dla Was tutaj na naszych grupach, na naszych platformach będziemy mieli specjalne konkursy. Jutro ogłosimy, jaki będzie konkurs, ale na pewno warto będzie być aktywnym. Aktywność, czyli wszędzie komentować, dawać paluszki, serduszka i dzielić się treściami z tego z naszego wyzwania. Możesz ten film, który jest dzisiaj, jeśli Ci się podoba, to nasze rozkręcenie nowego roku i jeśli chcesz zachęcić swoich znajomych czy swoją rodzinę, możesz go albo z YouTube'a, albo z Facebooka podzielić u siebie na swojej tak zwanej ściance, na swoim profilu, na Facebooku czy gdziekolwiek. Roześlij to wszędzie. Powiedz, że zaczynamy pospolite ruszenie, że będziemy pili sok z selera, będziemy się uzdrawiać. Niech inni też się o tym dowiedzą, niech do nas dołączą. Zachęć ich do tego. Osoby, które będą najbardziej aktywne, będziemy nagradzać. Także bądź aktywny, motywuj siebie i innych. Aktywność da ci motywację. Jak zrobisz sok selera, zrób zdjęcie, wyślij na grupie. Jak będziesz chcieć, nakręć króciutki filmik, jak, jak wyciskasz sobie sok. Nie musi być to koniecznie tylko Facebook i YouTube, możesz robić to na Instagramie, wrzucać do nas na platformę i tak dalej, i tak dalej. I co? Wyznacz sobie cele na dwa tysiące dwudziesty trzeci rok i podążaj za nimi. Wyznacz sobie cele po to, żeby zrealizować coś pięknego, coś nowego, coś niesamowitego. Nowy rok to nowe życie, to nowe, każdy, każdy dzień to nowe życie, ale nowy rok to nowe życie, nowe wyzwanie. Zrób coś nowego. Zapisz sobie cele, wypisz, wymyśl sobie cele i realizuj je. Czy uda Ci się je zrealizować w miesiąc czasu razem z nami tutaj z selerowym wyzwaniem? Na pewno część tak. Natomiast wiadomo, że na niektóre cele trzeba troszeczkę więcej. Mamy taką tendencję, że przeceniamy, co można zrobić w trzy dni, a nie doceniamy tego, co na przykład można zrobić w trzy miesiące. A ja mam dla Was niesamowite plany. Przede wszystkim styczeń to jest selerowe wyzwanie plus Weganuary, czyli nie jedz nic, co ma oczy i plany na przyszłość przez miesiąc czasu. Na przełomie lutego i marca tutaj na grupach zrobimy wielki post. Przez siedem dni będziemy pili tylko sok selera i wodę, czyli nic nie będziemy jedli. To będzie coś niesamowitego. Kil-, kilkadziesiąt tysięcy osób wzięło już w tym udział w Polsce razem z nami, także na grupach dołącz do nas, aby Ci to nie ominęło. A w połowie kwietnia zaczynamy moje dziewięćdziesiąt dni. Nowe, absolutnie nowe, trzecie wydanie moje dziewięćdziesiąt dni, które skończy się w połowie lipca. A w, dalej, no dzisiaj Wam nie zdradzę wszystkiego, bo jak Wam dzisiaj wszystko zdradzę, to o czym Wam będę później opowiadał. Także kochani, zaczynamy, startujemy. Ja jestem bardzo podekscytowany, tak jak widzicie. Już możecie tutaj w tym live'ie, pod tym live'em zapisać swoje pytania, komentarze. Ja przejrzę to później wszystko, spiszę na kartkę i już na naszych prywatnych spotkaniach o siódmej rano na platformie Vegas Live, jak również na odmładzanie na surowo społeczność będę Wam odpowiadał. To co? Jesteśmy gotowi? trzy, dwa, jeden, startujemy!
Seler. Ciśniesz, ciśniesz, ciśniesz. Zioło.
W Alicante Mariusz był, co różne soki pił. Na live'ach tłumaczył, jak robić lewatywę. Cisza, chciałbym to znieść, na surojada cześć. Szota selera, weź i wypij z nami zdrowie.
Seler. Ciśniesz, ciśniesz, seler.
Włączaj komórę, paluchy w górę.
Dzień doberek.
Kto z nami nie wypije, długo nie pożyje. Seler dostany, się odmładzamy. Za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy. Woohoo!
Pół litra.
Śledzik do truneczku był, ale się szybko zbył, bo na imprezę przyszli wszyscy subskrybenci, a społecznie życzą ci, byś Mario wiecznie żył i dalej tłumaczył, jak robić lewatywę.
Jak wyciśniesz więcej, to napij się więcej.
Włączaj komórę, paluchy w górę, kto z nami nie wypije, długo nie pożyje.
Dzień doberek.
Seler.
Seler dostany, się odmładzamy, za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy.
Absolutnie tak. Seler.
Włączaj komórę, paluchy w górę, kto z nami nie wypije, długo nie pożyje.
Dzień doberek.
Seler dostany, się odmładzamy, za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy. Włączaj komórę, paluchy w górę, kto z nami nie wypije, długo nie pożyje.
Dzień doberek.
Seler.
Seler dostany, się odmładzamy, za zdrowie Maja dzisiaj wszyscy wyciskamy.